I witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Zagrajmy w Far Cry trzy. W dzisiejszym odcinku będziemy robić misje poboczne, tak zwane te czaszki, nie czaszki. Czyli te... Co oni zrobili? Co oni zrobili? O, się stukli. Debile. Dobra. Hmm, tutaj mamy... Nie, nie, nie. Weźmy sobie tutaj. Poszukiwany martwy. Nagroda dwieście sześćdziesiąt pięć dolarów. Postąp jak rakyat i posłuż się nożem, aby zabić pirata, który rozbił się w pobliskim lesie. Oki, spokitoki. Where is, where is, where is? To jest where is tam. Okej, no to co? To... Ciśniemy. Oh, shit. O, te głupie psy, głupie psy, głupie psy, głupie psy. A oni ich nie ma oczywiście, co? Dobra. Walić to. Nie ma samochodu, super. Nic, nic nie ma. No dobra, niech i to będzie. Kurde no. Nie chcę z tymi psami walczyć. Dobra, wchodzimy tutaj. I podjeżdżamy bliżej po prostu. O fuck, już chyba psa przejechałem, chuj wie co. Zobaczmy. Tutaj. Podchodzimy tutaj bliżej. Okej, to czyli do wybranego miejsca zrealizowane. Dobra. Ten koleś jest tutaj, tak? Jest jeden taki fajny typek. Serio? Seriously? Oh fuck. Dobra. Granat. Dobra. Przeładujmy. Fuck, fuck, fuck. He, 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 he. Dobra. To było dobre. Eliminacja mi się udała. Dobra, dobra, dobra. Ho, ho, ho. Dobra, pięknie.
No, dawaj główka. Super. Udało się pięknie. Nie jest tak źle. Dobra. Przeładujmy. Co mi świnie? Co mi skrzynie? Tak mi się fajnie zrymowało. Okej, dobra. Zobaczmy, zobaczmy. Co nam tu jeszcze zostało. Okej, ja nie chcę. Min, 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 min. Dlaczego mi to robisz, Marian? Dobra, trudno, to było ciało, pamiętam. Kapitana naszego. Dobra, super. I była tutaj jeszcze jedna misja. Ale to już tam biegniemy. O kurde, debil. No okej, dobra, tutaj cofniemy się i weźmiemy sobie ścieżkę łowcy. No dobra, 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 dobra. O! Men, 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 men. O, dobra. Zakręcamy. I spokojnie tutaj, bo to kurczę tak szar-, szarżuje, że ja nie lubię tych takich szarż husarskich. Okej, tu mamy zwierzynę, tak? Yy, rzadki, nieśmiertelny, nieśmiertelny niedźwiedź zabił turystów, ubij go ze strzelby, którą znajdziesz na miejscu. Okej, dobra. Nie powinno być tak źle. Dlatego... Come on. Ajajaj. Jedziemy. Jedziemy na samą górę. Dlaczego to kurde tak jeździ dziwnie? Co ma gumę złapało, czy co? Chodźmy tutaj. Okej. Gdzie to jest niedźwiedź? Tu jest ten niedźwiedź, tu jest ta strzelba. Upoluj rzadkiego, nieśmiertelnego niedźwiedzia za pomocą strzelby. No spoko. Mam nadzieję, że przeżyje.
Widzę, zrobił tutaj niezły, niezły bajzer. To nie byli turyści, tylko piraci. Okej. Weźmy tutaj to. Pięknie. Ho. Dobra, dobra. Gdzie on jest? Oh. Oh, fuck, man. Oh, lo, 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 lo. O, spacja, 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 spacja. Jest, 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 jest. Udało się. Beautiful, nieśmiertelny niedźwiedź. Zobaczmy escape. Krąż-, krążą pogłoski, że po Rock Island krąży niedźwiedź, którego nie da się zabić. Potem jego ciało kryją blizny po atakach tych, którzy próbowali go zabić i nie podołali. I nie mówią, że to trądzik. No, <laughs> okej. Dobra. Bierzemy to. Super. Polowanie ze strzelbą. Dobra. Skóra nieśmiertelnego niedźwiedzia. To jest właśnie dobre. Boże, tu jak ciało jego się wtopiło. Ile kasy, man. Powiększony zbiornik zbudujemy i to... To panie od razu, od razu. Dobra, weźmy teraz pakowanie przedmiotów. Cyk, specjalne strzały. Nie. Co mieliśmy z tego zrobić? Powiększony zbiornik? Skóra kazuara, no to nie to. Wranek... Nie, rakiety. A to dingo potrzebuje. Portfel. Nie, jednorog, to nie, plecak na łup. Dingo potrzebuje. Dobra.
No, piszemy. I widzę, że tutaj tej torby jako tako nie możemy zbudować, ale no spoko. To się zrobi później. O, o dwa naraz zabite. Super. Że to jest dingo? Jest, to jest dingo jednak. Super. To możemy coś zbudować teraz z tego. Plecaki na łup i co tam były jeszcze? Torby na rakietę, ale weźmy na przykład plecaki na łup. Tak, to. To będzie nam potrzebne, wykonaj. I teraz powiększony plecak, tak? Mamy tutaj skóry niedźwiedzia, super. Przydałoby nam się jeszcze... Oj, ty chodź tutaj. O, ty chodź tu. Ach. Jednego nie zdobędę, ale tutaj wiem, że te, między koło tej bazy są zawsze te dingo. Ale okej, dobra, dobra. Nagrywam dziesięć minut i już nic tutaj ciekawszego nie zrobiłem, a potrzebuję mojej, kurczę, mojej spluwy. Dobra, weźmy ta, to też jest nawet w miarę. O, to są świnie? Nie. To są świnie, potrzebuję dingo, ale to innym razem. Teraz no zobaczmy sobie, gdzie są jeszcze jakieś misje. Ciekawe, dobra. Tutaj na tej wyspie, tu jest pantera, pamiętam. Tu jest coś fajnego, farma pychy. Coś może tutaj ciekawego znajdziemy. To sprzedamy. Okidoki. I teraz pójdziemy po naszą misję. Tak, kurde, fajne są te misje, nawet te, żeby złowić, ale najgorsze jest, żeby z łuka panterę zabić. Tak, pirat roz, rozbija się po pobliskiej plaży. Zabij go nożem honoru i tradycji rakiet. Okej, where is samochód? Samochód is here. Więc wsiadamy.
No i pora odwiedzić pirata na plaży. Okej, gdzieś tutaj było ten zjazd. Dobra. Okej. Kurwa, serio niedźwiedź? Dobra, biegnie za tamtym, więc nie źle. Ho, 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 ho. Dobra, nie jest źle. Zawsze mogło być gorzej, jak na przykład... No, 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 kurczę. Przeładujmy. Troszeczkę się tutaj... O, nie, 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 nie. Ej, no bez jaj, no. Ty. Dobra. Ej, ty. Jest, udało się. Dobra, zróbmy teraz sobie... Tak, wykonanie przedmiotów, leczenie. Tak, wykonaj, wykonaj. Jak najwięcej. I biegniemy, Geronimo! Geronimo! Fuck. No. Jest. Super. O! Fajnie mi weszło zabójstwo. To mi się podoba. Dobra, super. Zabieramy to.
Ej, ej. Ja chcę go przesłuchać. Super, trochę tutaj zrobiliśmy tych misjek. Nie, niedźwiedź, serio, znowu ten niedźwiedź. No chodź tutaj. Tu jest misiaczek duży. Jego też wypadałoby go troszeczkę poprzytulać, ej. Dobra, dzięki. A ten niedźwiedź niech sobie tam na razie. Nie. Hasa. Dobra, tutaj mamy. Ej. To był jeszcze... Nie, zniosę tego faceta tam. Nie, będzie mnie tak gonił pewnie. Tu był ten koleś. Pamiętam. Gdzież on jest? Zielony liść. Dobra, walić. Szukajmy kolejnej misji. Jaką możemy sobie zrobić poboczną, fajną. Wiem, że tu jest trochę... Dobra, tutaj mamy na pewno... Że ten teren sobie tutaj wyczyścimy. To jest troszeczkę, troszeczkę daleko, bynajmniej ten. Dobra, zobaczmy, zobaczmy. Coś fajnego, przyjemnego, co mi się chce zrobić. Na przykład, na przykład... A, zróbmy to. Zróbmy tą, tą zwierzynę łowną. Zobaczymy, jak nam to wyjdzie. Tutaj potrzebuję na pewno amunicji trochę. A nie, jednak nie potrzebuję. Okej, dobra, no to co? Wychodzimy. Jest tutaj misja. Uzdrowiciel poszukuje ciała rzadkiego, krwawego warana. O, super, ubij go z łuku, który otrzymasz we wskazanym miejscu. Dobra. Będzie tak źle. Łuk jest gdzieś tam. Od razu sobie zmienię na łuk.
A krwawy waran, no to, no to zrobimy po prostu to, co powinniśmy zrobić, żeby otrzymać lepsze coś, lepsze coś. Nie wiem co, co konkretnie, ale lepsze coś otrzymamy. Typu, nie wiem, pojemnik na kole. Hehehe, ulepszony pojemnik na kole. Ale, okidoki, dobra. To taka fajna miejscowa, kurczę. Warany pływają? Nie, nie sądzę, żeby, żeby warany pływały. Ale... Dobra, chodź tutaj. Hej, ty rudy. Chodź tu, e. Rzadkie zwierzę musi zostać zabite. To jest to? O, fuck. To pewnie nie ten. O, lo, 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 damn! Oh, shit. O. Dobra. O, jest, krwawy waran zabity. Dobra. Hehehe, zabity, super. Fajnie, fajnie, fajnie się strzelało, powiem wam. I dzięki temu uzyskamy powiększoną torbę na granaty, więc... Damn! Tyle mogę powiedzieć. O, jest pakiet do rzucania. Dziękuję bardzo. Super, naprawdę bardzo podoba mi się ta misja. W ogóle, a w sumie, nie, gorzej będzie z panterą, bo to jak widzimy jest wolne, ale jak będzie jakaś panterka, to, to, to będziemy bardziej biegali, tego szukali. Żeby zabić, dobra. Jeszcze mamy... Jeszcze możemy parę misji zrobić. Mamy dwadzieścia jeden minut nagrania.
Tutaj nic. O, tu jest lepiej pokazane, co możemy zrobić, a co nie. Tutaj mamy kolejną zwierzynę, więc why not? Nie zrobimy tego, why not? Eliminacja typu rzut nożem pozwala eliminować na odległość przeciwnika przy użyciu noża. Spoki. Wychodzimy. To widzę coś fajnego, ale to, a, to na górze, więc mi się tego nie chce. Nie chce mi się po to iść. Ale to zrobię kiedy indziej. Będę potrzebował kasy oczywiście. Ścieżka łowcy. Wypychacz zwierząt potrzebuje skórę rzadkiego złotego tygrysa. Upoluj zwierzę z łuku, który otrzymasz we wskazanym miejscu. Złoty tygrys. Seriously? Mam upolować tygrysa z łuku. No, miejmy nadzieję, miejmy nadzieję, że mi się uda. A jak nie, no to będzie bynajmniej śmiesznie. A tutaj zaraz będziemy na miejscu. Dobra, wyłazimy. Mamy, mamy to, więc co? Miejmy nadzieję, że ten tygrys będzie sam. Bo teren trochę duży, powiem wam. Więc za wesoło nie będzie. Za pomocą łuku zwykłe strzały. No okej, no wiem, że tam mam właśnie tego tygrysa pozabijać. Szukam jakiegoś ryku. Cokolwiek. Gdzie jest tygrys? Where jest tygrys? Może zrobimy jakąś wykonywanie przedmiotów, polowanie. Instynkt łowcy? Nie. O, tak. A ja bym to już użył. Where are you?
A teraz pytanie za sto punktów. Który jest złoty, a który nie? Tak. Ej, przytrzymaj. Dobra. To jest ten? To jest ten. Super, udało mi się. Zabiłem go, nie było aż tak źle. I co? I przygotujemy dzięki temu powiększoną ładownicę. Więc jest gites, tyle mogę wam powiedzieć. Okej. Ładownicę. Tylko na ładownicę potrzebuję. A nie. Super. No co ja jeszcze potrzebuję? Zasobnie na mikstury, tutaj pewnie nie. Tutaj czarnej pantery. A ja będzie jest czarna pantera. Jednoroga. Tego tu nie specjalnie. Torby na uzbrojenie. Białobrzuchego. Nie, nie, nie. Zbiorniki na paliwo. Żółtego kazuara. Torby na rakiety. Tak. Tutaj potrzebuję skór dingo, więc też koniec tego odcinka. Komentujcie, subskrybujcie. Ja pójdę sobie zrobić, zabić psa dingo poza odcinkiem. I w następnym odcinku zrobimy sobie jedną misję główną i pociśniemy dalej te właśnie te misje. Te misje poboczne, bo są naprawdę fajne. I zanim zrobię te misje główne, jeszcze mi zostało dużo tego, to ten. To zrobię te misje poboczne. Trzymajcie się. Cześć!